Spider Rex i dzisiaj sobie zagramy w trening ki na e, Nike Kinect. Mnie tu będziecie mi trochę mało słyszeć, bo ja już będę. Okej, wybierzemy sobie trening indywidualny. E, wyzwania treningowe. Z- Unikanie ścian gramy, podejmij wyzwanie. Okej, dzisiaj sobie w to zagramy. Em, to będzie taka mini seria, że będziemy to robić. Okej, ja to będę nagrywać, to zobaczymy. Dobra, to ja będę teraz nic nie mówić.
Doskonale. Do dzieła. Wystarczy tylko kilka ćwiczeń, żeby się rozgrzać. Czas na sięganie palców stóp w siadzie skrzyżnym.
Na początku rozgrzewka.
Teraz pokażę. Dobrze. Powiem Ci, o co w tym chodzi. Skrzyżuj nogi, a potem wykonaj skłon na wysokości bioder, dotykając palców stóp. Wróć do pozycji wyjściowej. Zmień nogę i ponownie. Rób to, co ja i jedziemy. Twoje plecy to pokochają. Naciągamy tylne mięśnie uda, wykonując powolny, kontrolowany ruch. Ćwicz wolniej. Trzy, dwa, jeden. Okej, koniec. A teraz skoki po obwodzie kwadratu. Połóż ręce na biodrach.
Oj, coś się ścina.
Bądź w gotowości, bo podczas ćwiczenia zmienimy strony.
Zaczekajcie, coś mi się...
W tej sesji spróbuj trzymać ręce na biodrach. Wyprostuj się. Teraz zmiana kierunku. Jeszcze tylko kilka. No dalej, dajesz radę. I dalej, dasz radę. Dobrze, ćwiczenie zakończone. Biegnij w miejscu, pokażę Ci jak. Stań na palcach.
O, bardzo trudne biec.
Teraz będziemy biec w miejscu. Tułów niech pracuje, nie unoś zbyt wysoko kolan. Bądź nisko, ok? Rób to przez dwadzieścia sekund. To proste ćwiczenie przyspieszy krążenie krwi i rozgrzeje całe ciało. Całkiem, całkiem.
I ostatnie rozciąganie. Dalej. Okej, koniec ćwiczenia.
No dobra, to
Gotowe. Pamiętaj, że zawsze musisz dawać z siebie wszystko. Za każdym razem. Nawet w rozgrzewce. Czas na główny trening.
trzeba się wodę nap...
Za mną. Doskonale. Do dzieła.
Tu możecie mnie polubić albo zaprosić.
Przygotuj się na dobrą zabawę w treningu aerobowym. Oto unikanie ścian.
To jest naprawdę super.
Okej, dalej. Po każdej ścianie wróć do środka. Nie martw się, jeśli nie trafisz, tylko kontynuuj uniki. Skacz wyżej, kolana w górę. Zejdź nisko. Trzymaj się linii, nie przemieszczaj się zbytnio do tyłu ani do przodu. Skoordynuj swoje skoki. Skacz szybko i wysoko.
No.
Jesteś w niezłej formie, tak trzymać. Już prawie, nie przestawaj. Naprawdę niezła technika. Teraz ćwiczymy do upadłego. Powtarzaj do momentu popełnienia błędu. Nie przestawaj, jesteś blisko własnego rekordu. Idzie ci doskonale, ćwicz dalej. Dobra robota, teraz szybciej na
Okej, bijemy rekord.
Dobrze ci poszło, to robi wrażenie.
A, szkoda.
Następnym razem spróbuj wytrzymać dłużej, jeśli potrafisz.
O.
Czy jest coś, czego nie potrafisz? Fantastycznie poszło ci wyzwanie.
To nam pokazuje, ile kalorii spaliliśmy. Spaliliśmy czterdzieści kalorii. Dobra, a jeśli chcecie takich więcej filmików, to zostaw łapkę w górę i, i, i zostaw suba. Dobra, to piona.